Chłopak. Kurwa. <laughs> Co ty się odjebało z kamerą, ty? Co się odjebało z kamerą? <laughs> Co się stało z kamerą? <laughs> Ja pierdolę. Ej, co się odjebało z kamerą? <laughs> Nie. Nie wierzę, kurwa. Patrzajcie. Słyszycie? To jest mój X. To jest właśnie, kurwa, mój X w tej grze. Jebać wieśka przez kurwa bugi jebane. Widzicie? Widzicie, kurwa? Proszę, kurwa, proszę! Wezwij tę jebany płotkę, błagam! <laughs> Nie wierzę, kurwa. Patera. Jest! <laughs> Jest! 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 Podłączamy kurwę do prądu! <laughs> Nie wiem. Gramy pewnie Wiedźmina. Razer, możesz mi kurwa postać, możesz mi postać, kurwa.